99% instalatorów uszczelnia gwinty pakułą. Jest jeszcze klej, mój ulubiony, no i teflon. No to patrzcie, co ja tu mam. Jakąś taką dziwną taśmę uszczelniającą. Dzięki, Sebastian, będę ją teraz testował. Wygląda jak zwykła taka tasiemka, ale jest czymś nasączona. Fajnie się zrywa, a szerokość odpowiada gwintom. I powiem tak, pierwszy raz w życiu tym robiłem i powiem szczerze, że jestem mile zaskoczony, bo całkiem ładnie wygląda. Trzeba ją dość mocno dociągać do gwintu, podobnie jak taśmy teflonowej, ale nie zrywa się tak łatwo. Według zaleceń przy gwincie półcalowym około 3-4 obrotów. Po skończeniu nawijania jedyny minus, który zauważyłem, to nie trzymania się całości nawiniętej i lubi się troszkę odkleić. Być może za dużo nawinąłem i taśma nie ma się jak przyczepić do gwintu. No, ale wiecie, jak to jest. Ślina jest podobno najlepszym przyjacielem instalatora. A tak słyszałem gdzieś na budowie. Niekoniecznie bym się z tym mógł zgodzić. No ale się trzyma. Jakoś tam. Nie mam pojęcia, jak to się będzie zachowywać pod względem szczelności, więc dajcie znak w komentarzu, kto z Was miał z tym do czynienia.